Różnie sobie wyobrażano tak zwaną czarną niewiastę. Podobno czasami faktycznie zjawiała się ubrana na czarno, ale zdarzało się także, że była cała w bieli. Zawsze jednak miała woalkę na twarzy i skrzydła nietoperza. Wyczuwały jej obecność zwierzęta. Przerażone psy skomliły, bydło uciekało z pastwiska, a ptactwo domowe było spłoszone jak na widok jastrzębia. Ona sama najbardziej lubiła przebywać nad zasnutymi mgłą łąkami. Tam odświeżała swoją urodę. Jej pojawienie zawsze wiązało się z morowym powietrzem, suszą, gradem, powodzią albo pomorem zwierząt. Czasami zmieniała się w zwykłą dziewczynę i chodziła niby sierota po prośbie od chaty do chaty, morem zarażając. Wymierały wtedy całe rodziny, także pogrzebu nawet nie miał kto im wyprawić. Wleczona w tym dans macabre zaraza była najczęściej dżumą, czarną ospą lub cholerą. W połowie czternastego wieku epidemia dżumy spowodowała śmierć czterdziestu milionów mieszkańców Europy. Czarna Pani w tysiąc sześćset dwudziestym drugim roku przeszła przez Bieszczady. Zatrzymała się nieco dłużej w niektórych wioskach. W Moczarnem wymarła wtedy więcej niż połowa mieszkańców. W Lesku zmarło trzystu trzech Żydów i dziewięćdziesięciu chrześcijan. Zmarłych wskutek zarazy nie wolno było grzebać na normalnych cmentarzach, lecz poza wsią. Jeszcze do niedawna wiele takich cmentarzy zwanych cholerycznymi było w górach, ale kiedy wysiedlono dawnych mieszkańców, pamięć o nich przepadła. Ratunku przed czarną niewiastą nie było żadnego. Modlono się od powietrza, głodu, ognia i wojny, zachowaj nas, Panie. Jakże straszne musiały być te pomory, skoro w modlitwie im właśnie dano pierwszeństwo. Próbowały też czasami staruchy zamówić nieszczęście, sobie tylko wiadomymi sposobami. Ale czarna niewiasta co jakiś czas uporczywie wracała pod różnymi postaciami, by zebrać należną jej śmiertelną daninę. Jednak od ponad wieku nie pojawiła się w Bieszczadach. Może zapomniała o nich, a może jej czas dobiegł już końca i nigdy tu nie powróci.
Od powietrza, głodu, ognia i wojny zachowaj nas, Panie. Krzeszowie byli przez pewien czas zarządcami dóbr leskich Stanisława Stadnickiego, kasztelana przemyskiego. Z czasem wzbogaciwszy się, wzięli w arendę Wolę Postołową. Był tam dwór wcale okazały i folwark z polami położonymi na równinie nad Sanem. W tym dworze w roku tysiąc sześćset dwudziestym dziewiątym doszło do niesłychanej zbrodni. Jan Krzesz wraz z żoną Anną i starszym synem Pawłem najęli morderców i polecili im zamordować młodszego syna Marcina. Otóż Jan Krzesz po urodzeniu się trójki dzieci, syna i dwóch córek, poszedł na wojnę moskiewską pod Smoleńsk. Trzy lata go w domu nie było, a tu syn mu się urodził. Już w drodze do domu dowiedział się, że mu potomstwa przybyło. Anna przysięgała, że chłopiec urodził się w czasie i przeciw wierności małżeńskiej nie zgrzeszyła. Ale Jan słowom jej nie ufał. Serce do żony i roboty stracił, do gorzałki go tylko ciągnęło. Małego Marcina też nie lubił i nieraz przykrym dla niego był bez przyczyny. Chłopiec chował się pięknie i na młodzieńca przystojnego, krewkiego i zaradnego wyrastał, nie to co starszy syn. Tak minęło prawie dwadzieścia lat. Nagle któregoś dnia Anna zachorowała i na tamten świat zaczęła się sposobić. Nie chcąc z grzechem z tego świata schodzić, wyznała mężowi, że kiedy on na wojnę poszedł, ona pragnienie chłopa w sobie poczuwszy, kilka razy parobka Wojtka zniewoliła i skutek tego jest wiadomy. Nie chcieli jednak, jak się okazało, Anny na tamtym świecie, bo zaczęła powracać do zdrowia i krzepko się poczuła. Wtedy Jan zażądał, by usunęła Marcina z domu. Postanowiła Krzeszowa, że najlepiej będzie owoc swojego występku unicestwić. Wynajęła opryszków, którzy za solidną opłatą zgodzili się młodzieńca ubić. Przyjechali potajemnie do dworu, Krzeszowa ich ukryła, czekając chwili do morderstwa najsposobniejszej. Siódmej nocy po przyjeździe z bójów położył się Jan spać z Marcinem, niby to posprzeczawszy się z Anną. Kiedy Marcin zasnął, on zabrał z nad łóżka broń tam powieszoną, a matka wpuściła wtedy skrytobójców.
Zasiekli Marcina w posłaniu, trzydzieści trzy rany mu zadając. Wywlekli go potem zaraz na gumno i tam porzucili. Wynagrodziła matka sowicie zabójców swojego syna i precz natychmiast kazała im odjechać. Rano gwałt uczyniono we dworze, że Marcin w nocy zniknął. Znalazła go czeladź nieżywego na gumnie i do domu przyniosła. Matka fałszywą rozpacz udała, mdlejąc co chwilę z boleści po stracie syna. Pogrzeb mu wyprawili i żal wielki po jego stracie udawali. Ale po pewnym czasie przybyli skrytobójcy, domagając się dalszej zapłaty za zbrodni tajenia. Anna pieniędzy im odmówiła i wtedy oni zaczęli rozpowiadać, jak się Marcinowi śmierć stała. Krzeszowie zaprzeczali, bo niczego udowodnić im nie można było. Przecież mordercy skargi do grodu, do sądu złożyć nie mogli, bo sami by przecież poszli na stryczek. Ludzie okoliczni wiedzieli, że Marcin nie był synem Jana i wiarę pogłoskom o zbrodni dawali. Także wiadomość do ksiąg dotarła, skąd ja ją wyczytałem i państwu opowiedziałem. Kiedy zaraza, zwana dżumą, szła od wioski do wioski, zbierając śmiertelne żniwo, bywało, że ludzie niejednokrotnie porzucali swoje domostwa i uchodzili w lasy. Kmieć jeden, kiedy mu wszyscy w domu pomarli, zostawił na pastwę losu swoją chałupę, bydło, rolę i w lesie szukał schronienia. Legowisko zrobił sobie z gałęzi i gałęziami je zamaskował. Jednego razu, gdy siedział przy ognisku, zdrzemnął się. Gdy ocknął się z drzemki, a było już koło północy, śpiewy jakoweś usłyszał, z dala dobiegające i głos piszczałek i bębnów. Pierwej myślał, że to pewnie sen jakiś mu się jeszcze w głowie bałaka i nie całkiem się rozbudził. Ale odgłosy muzyki i śpiewy stawały się coraz głośniejsze. Kij czort, myśli kmieć, z muzyką i śpiewaniem nocą po lesie wędruje. Aż tu nagle ujrzał ciągnący leśnym duktem homen, czyli korowód mar dziwacznych, otaczających i ciągnących czarny wóz, na którym niby na jakim tronie siedziała kniachini Dżuma. Z każdą chwilą korowód mar powiększał się, bo na co tylko Dżuma spojrzała, Natychmiast przemieniało się w marę. Gdy dostrzegła jej ognisko, wszystkie tlące się w nim głownie nagle stanęły na nogach, zamachały rękami i przyłączyły się do orszaku. I poczęły śpiewać. Nie wiedzieć czemu, czy z przestrachu, czy też ze złości, kmieć porwał siekierę i najbliższą mu marę chciał uderzyć. Siekiera z rąk mu wypadła i w marę się przemieniła. Marę, co mu jego Maryjkę dwie niedziele temu zmarłą przypomniała. Zemdliło kmiecia nagle i upadł na ziemię bez życia. Rankiem, gdy się obudził, ujrzał łachy na sobie w strzępy potargane, a dobytek, który miał ze sobą, cały poniszczony. Nic tylko Homen te wszystkie szkody mu wyrządził. Ale co tam dobytek i odzienie? Najważniejsze, że z życiem się ostał. Kiedy w tysiąc pięćset czternastym roku stłumiono na Węgrzech wielką rebelię chłopską, część buntowników uszła cało spod Temeszwaru. Po stłumieniu rebelii ucisk chłopów stał się o wiele większy niż wcześniej. Część z nich uciekła w niedostępne góry, by cieszyć się nadal swoją wolnością. W niedostępny wówczas Bieszczad, bardzo zalesiony i bezludny niemal, uciekło także dwunastu braci, Madziarów, którzy tu właśnie postanowili zająć się zbójowaniem. Na czele bandy stanął najstarszy z braci, Stefan. Banda rabowała przede wszystkim Wołochów, którzy dopiero co zasiedlali te tereny. Zabierała im bydło, owce i konie. Zrabowane zwierzęta przetrzymywali w stajniach zbudowanych na wzgórzu Dwernik Kamień. Wobec kmieci byli bardzo okrutni. W razie oporu zabijali bez wahania. Ich zła sława rozeszła się szeroko po okolicy. Po górach w wielu miejscach mieli swoje szałasy, w których co jakiś czas przebywali. Szczególnie upodobali sobie wierch, co teraz zwie się Stoły.
Na szczycie była kamienna płyta, na której ucztowali po krwawej robocie. Stąd właśnie nazwa góry. Podobna płyta była na szczycie Jawornika wzgórzu nieopodal Dwernika Kamienia. Bo trzeba pamiętać, że zbóje tylko wierzchowinami się przemieszczali, żeby nie można ich było osaczyć i pojmać lub pozabijać. Stąd też mieli rozległy widok na okolice. Razu jednego banda dwunastu braci napadła na klasztor Czerwieńców w Terce. Zabrali wszystko, co miało jakąkolwiek wartość, także naczynia liturgiczne i wota z obrazów. Wszystkie te cenne przedmioty załadowali w sakwy i przytroczyli do konia. Z Terki ruszyli w kierunku szczytu Połomy. Kiedy już schodzili z Połomy w kierunku na Stoły, koń potknął się, upadł i natychmiast zamienił się w skałę. Bracia odczytali to jako znak złowieszczy, zapowiadający karę, jaka ich spotka za sprofanowanie monastyru i poświęconych naczyń. Szybko oddalili się od tego miejsca i przez jakiś czas zaprzestali zbójowania. Kiedy jednak po pewnym czasie głodem zaczęli przymierać, postanowili zrobić ostatni rozbój, a potem już rozpocząć godziwe życie, osiedliwszy się gdzieś na surowym korzeniu. Na ten ostatni napad wybrali wieś Stuposiany. Bieszczadzcy kmiecie dość już mieli zbójeckich napadów dwunastu braci Madziarów. Skrzyknęli się w kilkudziesięciu i postanowili raz na zawsze skończyć z bandą. Ci przemieszczali się koło węgierskiej granicy. Nie przeczuwając niczego, rozbili się obozem na stoku Opołonka. Wart na noc żadnych nie wystawili. Chłopi cicho podeszli i znienacka zaatakowali. Zabili wszystkich dwunastu braci. Kiedy powietrze jest przejrzyste jak dźwięk dzwonu, a niebo rozbłyska milionem gwiazd, wtedy ze szczytu Łopiennika widać światła Lwowa. Wiele razy bieszczadzcy pasterze, wypasający kiedyś owce na stokach tej góry, opuszczali wieczorem swoje szałasy i wspinali się na szczyt.
Patrząc na wschód, szukali tej jasnej polanki pośród mroku nocy. Tam, tam pokazywali sobie nawzajem, jest Lwów. I siedzieli długo w noc, wpatrzeni w dal, i opowiadali zasłyszane legendy i historie o Chrobrym, jak szedł na Kijów, o Chmielnickim, jak wzburzył całą Ukrainę, i o Sobieskim, jak bił Turków. Zaciekawiły biesa tworylnego te pasterskie historie. Cicho podkradał się do pasterzy i, ukryty za występem skalnym, podsłuchiwał opowieści. Ale na Łopienniku miał też swoje mieszkanie czad muczny. I on, zwabiony głosami pasterzy, przychodził słuchać opowiadań. Kiedy pasterze pokazywali na światła miasta, patrzyli w tamtą stronę także bies i czad. Widzę, widzę, ucieszył się tworylny. I ja widzę, powiedział muczny. To nieprawda, że biesy i czady nie lubią się. Niektórzy z nich żyją ze sobą w przyjaźni. Tak właśnie jest z tworylnym i mucznym. Gdy pasterze zeszli ze szczytu, pozostali tylko oni dwaj. Każdy z nich przyniósł sobie ogromny głaz i postawił na szczycie. A potem usiedli na tych głazach i patrzyli na światła Lwowa. Od tego czasu zawsze, kiedy powietrze jest przejrzyste jak dźwięk dzwonu, a niebo rozbłyska milionem gwiazd, oni siadają na swoich głazach, zwróceni na wschód i patrzą. Patrzą na światła miasta, które już naszym miastem nie jest. Ale jakie to ma znaczenie, skoro ze szczytu Łopiennika nadal widać światła Lwowa?